Nie wiem, pójdźcie czego, tylko nie przyrob.
Także jak słyszycie, widzowie, witam w nowym odcinku. Pierwszy odcinek Sea of Thieves. Mam nadzieję, że ta seria
Gdzie mam płynąć?
Witamy, pierwszy odcinek z Bobloxa, mam nadzieję, że się przyjmie.
potrwa. Tak, tak. Mam nadzieję, że ta, ta seria potrwa
Podaj tą piłkę, no i
A to nie to.
więcej niż dwa odcinki.
w okienku.
Chociaż y, może być ciężko, bo y, chętnych do gry jak zawsze nie ma. Także dzisiaj ze mną y, niezmiennie Hipsterek
Dzień dobry, to ja, hipsterek.
i Simon X, znany też jako Pączek.
Iść winda.
<laughs> No dobrze, bo myślałem, że już nie ma. Jest z nami też Marcin, ale on gra w Vivę, więc y, mógłbym się
O, chłopaki.
Podaj tą piłkę, no ja
na temat.
Chłopaki, uwaga.
nie.
<laughs>
Duże fale się robią.
Gdzie jest? Panowie, gdzie mam płynąć, bo ja nie patrzę w ogóle.
No ja też w ogóle nie wiem.
Panowie, przed nami skała.
Ta?
Ale spokojnie.
Poczekaj, <laughs> może, może, może...
Ale, ale buja. Ale buja.
Ty, bo już się zata zatapiamy się, Szymon, poratuj.
O kurde, coś się ten.
Dobra, dobra, to ja się będę mówił. W lewo, w lewo, skała jest! Co ty robisz?
No dobra, skręcam, bo ktoś by miał skręcone w prawo na maksa.
<laughs> Poczekaj, harpun, harpun do skały wezmę, żebyśmy <laughs> się... Dzisiaj widzowie, to wszystko dla was pod kątem gierka jest. Sypił się było więc przypałeś.
Ty. Gdzie teraz?
Gnoju, podaj piłkę.
Ju- Już rozwalony statek jest. Tutaj gdzieś mam, panowie.
Chłopaki, bo ja nie widzę, czy mamy gdzieś skałę.
Ja naprawiam.
Dobra, ale ja... Bardzo... Łoda! Na wprost jest, kurwa!
<laughs> Mówiłem, <laughs> mówiłem.
Ej, w lewo, w lewo, dawaj, odbij w lewo!
No ja daję cały czas, no.
Czemu tu jest tak ciemno?
Harpunem w lewo do skały, a nie.
W lewo! No to jest...
No to harpunem do skały w lewo, Jezus Maria.
Ale teraz tu jest kolejna! Dobra, dawaj w prawo.
Dobra, w lewo lecę.
Tak?
Dobra, bo nas stacza trochę. Chyba przygrzmocimy.
Oj, oj, oj!
Ja.
Lekkie uderzenie, widzowie! Oj, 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 oj! Gdzie jest?
No nie, już prawie koniec.
To możemy i ogarniemy wtedy jeszcze mapkę.
No ja wtedy już skończę składać.
A to mamy czas na koniec.
No to gdzie?
No, no nie wiem.
Jaki czas, ty weź w ogóle. Nie troluj.
Tak! Przecież jak robiłem z Netflixem, to było...
Chłopie, idziesz do domu, no.
Bramkarz do zmiany.
O, to nasz ten, to nasz ten galeon. O, deska. Troszkę zgrabne. Dobra.
Młody.
Hop! A jak to się nazywało, no?
No właśnie teraz robię. Połóż.
Zasługujesz na muzykę bez ograniczeń.
Nie? Czemu?
A wiesz, Bartek, gdzie mam płynąć?
Bez względu na to, czy akurat wlegujesz się na kanapie, czy
To dobrze.
A.
podróżujesz do najdalszych zakątków Spotify Premium
Jak wiesz, to dobrze.
Ja nic nie wiem.
możesz pobierać ulubione utwory i słuchać ich bez reklam, limitu pominięć, a nawet połączenia z siecią.
To jest plastik tylko.
W Premium to ty masz pełną kontrolę.
Tylko, że sklejki.
Żeby przejść na Premium i zyskać miesiąc za darmo.
To jest sklejki.
Dotknij tego baneru, aby dowiedzieć się więcej.
Podaj mi nożyczki. Za mną są. Nie, nie mam jak.
No, panie sędzio!
O Jezu, syreny.
Tu taśmę. No i dobra.
Mamy te gotowane rybki i tak dalej.
To? Jaka książka? Nie ruszaj. O kurde, ale fajne. A, co? Ty, jak mam ci to ustawić, bo nie wiem. Kurwa. No tyle to wiem. To jest tri. A, to jest ten pokazany przód? Trzy. Trójka ma być z prawej. Przeczytaj sobie, będziesz wiedział.
Gdzieś daleko w świecie za horyzontem w szponach spoczywa bezcenny skarb. Gdy ten be, bystrzan, bystrzacha Jack Sparrow dowiedział... Co mnie bije?
Że się duszysz. O, mam trójząb!
A to na koniec.
O nie, te syreny mnie biją.
Nie, pęknie ci. Co? Zostaw.
A co to jest? Y, to jest ten chyba.
Czekaj, nie dokończyłem.
Kiedy content people?
Jack Sparrow dowiedział się o skarbie, zaproszon
Ech. Dobre pytanie.
zapragnęła... Zapragnę... Co tu jest? Zapragnął go z całego serca.
Cytat śmieszny.
Gdzieś w świecie za horyzontem jest potem. <laughs>
Ty ile się uczysz czytać? Bo bardzo dobrze czytasz, mi słyszę.
Czekaj, odkrył, że jego skarb został skradziony, ruszył w pościg za czarną e, perłą, aż na dalek,
No, tak jak ni Niczka, nie? A na angielskim.
Yy, czekaj, bo...
dalekie morza rozgrzała wielka
<laughs>
Poczekaj chwilę, bo mi...
bitwa. E, perła została zatopiona, jej kapitan ugiął się pod mroczną potęgą.
To jest do niczego. Yy.
E, załoga zaś straciła nadzieję i
No i...
I don't.
zaginęła gdzieś na morzu, tylko gdzie? Na tych wodach nie ma żadnej władzy nad tymi, którymi, e, których życie dobiegło końca.
Zacząłeś mi silnikiem ryskę. Nie im. Podkładkę jedną.
Na tym świecie ktoś inny dysponuje taką władzą.
Nie tą.
Ym, pole gdzieś, gdzie nie sięga wzrok, jednak w mroku tli się ostatni promyk nadziei. Yy, promyk nadziei, czekaj, bo mnie biją. Yy, to serce perły spoczywającej yy, pośród nie, nieprzebitych głębin. Podróż do głębin. O, jest mapka, odszukaj serce perły.
Nie jest tak, że poczekam, musimy gdzieś płynąć?
No ale to jest mapka, stary. Widzisz?
Gdzie?
O Jezu, mnie rekin w ogóle bije.
Syreny nas atakują, stary, a Bartka nie ma.
Syreny was atakują.
No.
Bartek.
Wiem.
Bartosz. Jezus Maria, granie z Bartoszem.
Ty, a rekin wpływa nam, normalnie wyskakuje tu za mną. O, rekin dead, rekin dead.
Muszę po ammo, bo nie mam. Mięsko można wziąć po nim, tak.
No, trzeba podnieść.
A wszystko wzięliśmy z tej łajby, czy nie?
Nie.
Gdzieś syrenę słyszę.
Bo są tu jeszcze, patrz.
To chłopanie myślałem, że podpaliłem. Po co zrobiłeś ten?
Bartosz, bo jest mapka, jest mapka, jak chcę otworzyć. Wiesz, Q, spacja i mapka na samym końcu, jak przekratkuję.
No co ja miałem ogarnąć? Ja mam to ogarnąć.
No tak, no odszukaj sobie te perły, jest ten. Stare zagrożenie przebudziło się. O, o tu są ten, wyspy nawet. Jakieś chyba. Także do ogarnięcia to jest tylko...
Przystań Plunder do godziny siódmej, nie ma trzech.
Jaki faul, panie. Ja mi tam nawet gdzieś dał kartki za to.
Bartek, przystań Plunder musi.
Dobra.
Gdzie ja mam nożyczki? Potrzebuję nożyczek.
Dobra, to już podnoszę. Tylko A
Nie te nożyczki.
A dobra.
ty, ten kryształ...
To jeszcze jest.
Przejdziemy tu z lewej?
Te. No spokojnie.
No właśnie fale nas trochę w lewo posłuchają. Więc skąd?
No spokojnie, no spokojnie. Sytuacja opanowana.
Kurde, nie zdążyłem screena zrobić.
Także jak widzicie, widzowie, płyniemy właśnie w jakieś D N A, nie wiem, o co chodzi. Spirale się kręcą. Załoga jest w gotowości. Gdzie jest Simon? A, nie, się pociągnął.
Yes.
Żagle są dobrze ustawione, mamy co?
Ej, weź się, możecie te, załadować te armaty w czegoś.
Łady, kłerpiaczu.
Ładuję.
Ja sobie odłożę. Dechy sobie odłożę.
Było ile my mamy ekwipunku?
Quert, szykuj kotwicę. A nie, dobra, to jest daleko, nevermind. Myślałem, że to jest bliżej.
Nie, to już jest.
No tak, ale...
Właśnie, no nie wiadomo, co się stanie, nie?
No mi się zdaje, że dopiero jak wpłyniemy w to, to coś się pojawi, ale nie.
Może być jaka scenka właśnie.
Właśnie. Że na przykład się ekran oddali, będziemy w stanie wytrzymać.
No bo już jesteśmy bardzo blisko, no. O, są rzeczy, kotwica.
Czekaj.
I troszkę w lewo, żeby harpunem.
Dobra, dawaj, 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 dawaj. O, myślałem, że nie. Co to kurwa jest?
Te szczątki tego.
Musimy coś znaleźć. Dół płyniecie?
No.
Ta.
Pośród głębin spoczywa.
Tajemnica.
Oho. Zlagowało mnie.
Kurde, ja nie wiem, czy ja tam dopłynę. Nie gadaj, że to na samo dno trzeba.
Ale tu chyba nie tracimy ten.
Aha, aha, aha.